Dzisiaj w garażu u Grażyny nauczymy się, jak nastawić gaz w migomacie. Kupiłeś sobie swój pierwszy migomat i yy, taki zwykły, no taka wtyczka do kontaktu na dwieście trzydzieści i bardzo dobrze. Większy ci niepotrzebny. Wokół domu to wszystko, co będziesz chciał zrobić i pospawać, to ci wystarczy. No i teraz pytanie, jak nastawić gaz w tych zegarach, nie mając żadnej wiedzy? Uczymy się spawać, nic nie wiemy, no i chcemy to zrobić dobrze. No zaraz ci pokażę. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w twoim migomacie, który jest zasilany ze zwykłego gniazdka, będziesz miał rozmiar łuski, czyli tego M B piętnaście, czyli to taka mała łuska. To, że ta łuska, y, to jest M B piętnaście, y, to znaczy, że jej średnica wewnętrzna tutaj, o, od dziesiątki mierzę, y, to jest, y, jakieś dwanaście milimetrów. No to są takie oznaczenia, żeby ci, y, kuźwa było trudniej. Ale już wiesz, że tu masz dwanaście milimetrów tej średnicy tu wewnętrznej i to jest ważne. No to teraz, y, trzeba nastawić gaz w butli dobrze, tak żeby się dobrze spawało. Pierwsze, co musimy zrobić, no to wiadomo, y, butlę trzeba odkręcić, tak? No i tu ją spróbuję odkręcić. O, tu już mamy gaz odkręcony. I co się wydarzyło? Ten pierwszy zegar, ten tu, o, pokazał, ile ga-, gazu jest w butli. No tutaj, <laughs> no to już mamy niewiele tego gazu, ale wystarczy. Natomiast ten drugi zegar pokazuje Ci, ile litrów na minutę puścisz przez tą fajkę M B piętnaście, która tak naprawdę ma średnicę dwanaście. No i co teraz? No i teraz będziemy musieli tutaj tym pokrętełkiem pokręcić, ale musimy włączyć migomat. Włączamy nasz migomat. O, teraz trochę poszumi. Niech on się tam załączy. No, on to chwilę czasu potrzebuje, nie? No i pewnie się już załączył. No. I teraz tym pokrętełkiem, tu gdzie masz, y, y, off, on, no to na on i przekręcasz sobie w prawo i patrz na tą wskazówkę. Przekręcasz, przekręcasz, przekręcasz. Śmiało, nic się nie bój i zobacz, wskazówka ci zaczyna rosnąć. O. I tu sobie ustawiasz, ile litrów na minutę będzie ci, y, ten reduktor podawał gazu na fajkę. To jest ta, y, czerwona podziałka. Ta czarna cię nie interesuje, bo to są bary. Czerwona to są litry na minutę. I ustawiasz sobie na dziesięć. Dlaczego na dziesięć? Bo się uczysz spawać.
I tak sobie ustaw. Później, jak już dojdziesz do wprawy, będziesz musiał sobie troszeczkę zmniejszyć to. Albo nie, ale na razie jak się uczysz, to ustaw sobie tutaj na dziesięć. Muszę ci to wyostrzyć. O, dziesięć litrów na minutę będzie ok. Jak już ustawiłeś sobie tutaj na tym zegarze te dziesięć litrów na minutę, bo się uczymy spawać, to bierzesz fajkę, tak po prostu, o, tak jak to ja teraz w, rącz, w rączce trzymam, tak, bierzesz fajkę i naciskasz. Jak ja tu nacisnę, o, tu paluchem, to zobacz, co tu się będzie działo. Patrz. Gaz spada. I właśnie dlatego ustaw sobie te dziesięć litrów na minutę, bo raz ci spadnie do dziewięciu, raz ci spadnie do ośmiu, a raz tylko troszeczkę. Ale jak się uczysz, to to jest najlepsza metoda, żeby ci spaw nie zgazował. I dobrze, i tak sobie rób, i próbuj, i oby ci to spawanie wychodziło. Później, jak już dojdziesz do wprawy, no to będziesz mógł sobie tutaj tą wartość obniżyć na jakieś sześć, siedem, ale to już musisz naprawdę dojść do wprawy. No i powodzenia ci życzę. No ale możesz nie zgodzić się z tym i y, oglądając tych internetowych fachowców, y, możesz to zrobić po swojemu albo tak jak oni ci radzą. No i wtedy y, obawiam się, że niewiele ci z tego wyjdzie. No ale to y, twój wybór. Bądź dzielny i się staraj.